Cześć dziewczyny, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmiku chciałam się z Wami podzielić. Mam takich pięć trików, jak ukryć ciążę. Do pewnego momentu oczywiście, na początku. W pewnym momencie ten brzuch urośnie do takiego rozmiaru, że nie będziemy w stanie go ukryć, ale na początku przez te kilka tygodni możemy trzymać taki malutki sekret. Tak jak powiedziałam, mam dla Was pięć sugestii i jedną generalną. Pierwsza, ta generalna, zanim przejdę do e, tych sekretów, jest taka, żeby nie ściskać brzucha. Na początku dziewczyny mają takie tendencje, żeby kupować jakieś paski, ściskać ten brzuch, żeby nie pokazać, że jesteście w ciąży. Po co? Można zranić dziecko. Uważam, że takie ściskanie się jest bardzo nieodpowiedzialne z naszej strony, więc nie róbcie tego, nie róbcie głupot dziewczyna. Będę pokazywała ubrania i będę pokazywała bieliznę, więc jeżeli Wam się to nie podoba, zamykamy oczy i tylko słuchajcie sugestii. Moja sugestia numer jeden to jest większy biustonosz, przede wszystkim te takie grubsze, takie pary. Dlaczego większy biustonosz? Dlatego, że odwracamy uwagę od brzucha, przenosimy uwagę na górę. Druga rzecz jest taka, że powiększamy górną część ciała i jak założymy na to luźniejszą bluzkę, to wtedy ona tak przykryje nam brzuch. Więc jeżeli założymy sobie większy biustonosz, nie mówię tutaj wielki jakiś, trzy rozmiary za duży, tylko troszeczkę większy. Biust naturalnie nam urośnie podczas ciąży, ale na początku może nie jest aż taki duży, więc weźcie troszeczkę większe biustonosze albo po prostu takie, takie pary. Co do tego trzeba, trzeba trzymać rzecz wąskie spodnie. To jest, nie chcę mówić, że to jest taka fasada, ale to jest taka też taka kolejna sugestia, że jak macie luźniejsze góry, luźniejsze bluzki, to wtedy węższe spodnie, bo będziecie mieć szerokie spodnie, szerokie bluzki, to wyglądamy jak clown. To nie o to chodzi. Trzeba jakoś tak jeszcze dziewczyny lepiej wyglądać. Ok, odbiegam od tematu, to była zasada numer jeden, większy biustonosz. Trik numer dwa to są spodnie ciążowe. Takie wysokie, nie takie niższe, za chwilę Wam pokażę jakie nie, tylko takie koniecznie, żeby przykryły cały brzuch. Dlaczego? Nie chodzi o to, żeby ściskały ten brzuch, tylko chodzi o to, że jak przykryjecie brzuch, potem zakładacie bluzkę, to to bardzo ładnie wygląda. Wasz, uważam, że podkreśla Waszą figurę i robi się figura bardziej opływowa, ciuchy po prostu lepiej na tym wyglądają. Mam jeszcze jedne spodnie, takie z krótszą gumką. Z tym stylem się jeszcze wstrzymajcie. Uważam, że taki, który pokrywa cały brzuch, jest lepszy na początek. Sugestia numer trzy. Większe koszulki. Wspomniałam już wcześniej, luźniejsze koszulki. Nie mówię tu o jakichś wielkich, trzy rozmiary za duże, żeby wyglądała jak worek na kartofle, tylko troszeczkę większe, trochę luźniejsze. Na przykład tak jak tutaj ta, którą mam. Ona jest po prostu luźna. Nie jest dla mnie za duża, ale jest luźna, prawda? Chodzi o to, żeby bluzka była luźna, a nie opięta. Szczególnie jak założycie sobie trochę większy biustonosz. O to chodzi. Trik numer cztery. Ubieramy się na cebulę. To może nie zdać egzaminu, jak jest gorące lato, ale zimą, jesienią, czy nawet wiosną ubieramy się w cienką koszulkę, na wierzch zakładamy coś, jeszcze coś innego, jakąś kamizelkę, jakąś inną bluzkę, koszulę.
Czasami są takie bluzki, które same w sobie mają jakieś falbanki, albo mają takie różne materiały, że coś jest pod spodem. Ta bluzka, którą na sobie uważam, że jest idealna, jak na razie, nie jest za duża. Jeszcze może pochodzę w tym dwa tygodnie, później czas zmienić styl na coś luźniejszego. Trik numer pięć, ostatni, są to wzory, wzorki. Ale muszę zaznaczyć, że nie wszystkie. Trzeba być e, bardzo ostrożnym w wyborze e, tych wzorów, ponieważ czasami niektóre wzory jeszcze bardziej podkreślą tą ciążę, a to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby odwrócić uwagę od brzucha, tylko zwrócić uwagę na coś innego, prawda? E, Także tą bluzkę, którą mam na sobie, uważam, że jest świetna, jak na mnie. Czy nawet ta tutaj jest taka kolorowa. Też uważam, że świetnie zda egzamin. Sugerowałabym trzymać się z dala od pasków, ostrożnie z paskami, ponieważ paski są zdradliwe, mogą pomóc, ale też ee, można wpaść w zasadzkę. Słuchajcie, kochane dziewczyny, to jest tyle. Mam dla Was pięć sugestii, przynajmniej coś znajdziecie dla siebie. Gratuluję Wam ciąży, mam nadzieję, że któraś z tych sugestii Wam się przyda. Mam jeszcze taką jedną od siebie, bardzo profesjonalnie od siebie, ponieważ oczywiście znacie mój kanał. Jeżeli nie znacie mojego kanału, to wiecie, że mój kanał jest na temat fitness. Żeby ten brzuch się nie powiększył, po prostu trzeba się zdrowo odżywiać. Jeżeli się napychamy, to tyjemy szybciej i tyje nam też brzuch. Przede wszystkim, jeżeli to nie jest Twoja pierwsza ciąża. To jest moja trzecia ciąża, więc ten brzuch mi wyskakuje pff, z dnia na dzień, robi się coraz większy. Mimo wszystko, że staram się dobrze odżywiać. Następna rzecz jest taka, że jesteśmy w ciąży, nie chcemy się głodzić, prawda? Pilnujcie się, życzę Wam wszystkiego dobrego, przyjemnej ciąży. Do, do usłyszenia. Cześć!